Aloha, z tej strony Typi, witajcie w odcinku specjalnym, ponieważ dzisiaj jest special. Special z okazji tego, że wbiłem 400 subów na YouTubie, co jest, no, nie ciekawym wynikiem, naprawdę fascynującym wynikiem. I za to serdecznie dziękuję. I tak dalej. I co, no, nie wiem, dziękuję tym 400 osobom, które zasubskrybowały mój kanał, za wkładanie jakby czasu w moje filmy, pomimo tego, że moje filmy potrafią być lekko nie tak dopracowane, ale no. I co, no, dziękuję wam po prostu, no. Lecimy dalej, no. Jeszcze zostało jeszcze 600, 600? Tak, 600 subów zostało nam do 1000, także lecimy dalej do stówki. Do 1000, przepraszam. Mogę być troszkę nieogarnięty, ponieważ wczoraj się trochę działo. Nie chodzi tu o rodzinne sprawy i tak dalej. Tylko, wiecie, troszeczkę za bardzo poimprezowałem. Troszeczkę wypiłem magicznych trunków trochę za dużo i no. I mi się mylą powoli słowa. Ale spokojnie. Dzisiaj jest Dzień Dziecka też, także życzę wam też wszystkim wesołego świętowania Dnia Dziecka. I no. Naprawdę powodzenia w życiu, tak, tak dalej. I teraz tak, chcę podziękować. Przejdźmy tylko do kącika podziękowań, tak. Ponieważ wczoraj na imprezie, tam, na imprezie na jednym serwerze ogłosiłem właśnie, że wbiłem 400 subów. To się wydarzyło oczywiście wczoraj o godzinach 18, 19 i no. I chcę podziękować paru osobom, które były na tej imprezie i no, dały mi życzenia. Zaczniemy oczywiście od osóbki zwanej jako Songo. Songo, dziękuję ci za wszystkie słowa, które w moją stronę wypowiedziałeś. Naprawdę to, co powiedziałeś, to no, wtarło się to w moje serce i te słowa naprawdę może będą rzeczywiste, może to sięgną rzeczywistości, zobaczymy. I no. I lecimy dalej, no. Nie ma się zamartwiać przeszłością, lecimy dalej. Kolejna osoba to jest Kościonator. Też dziękuję ci za te piękne słowa, które mi wypowiedziałeś. I też lecimy dalej i nie zatrzymujemy się.
Kolejną osobą to jest Jacek, mój konsument piwny, <laughs> że tak powiem. Dziękuję wszystkim i no. I też dziękuję wszystkim, którzy byli na imprezie, za piękne, mocne słowa. Mocne, znaczy no, za te słowa podziękowania i tak dalej. I no. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć, lowciaki dla was. I no. Kolejną osobą, której chcę też pogratulować bardzo, bardzo i pochwalić, jest Angel. Jeżeli ty to oglądasz, Angel, naprawdę ci dziękuję. Jeszcze raz. Wiem, że ci dziękowałem 20 tysięcy razy, ale no muszę, no zasługujesz na te podziękowania, mój drogi, ode mnie, bo to, co wykonałeś, to było naprawdę niesamowite. No więc dziękuję ci za tą imprezę, za muzykę, którą dawałeś, bo no perfekto to było, za dedykację. Szczególnie. Za dedykację, którą mi dałeś. Ale to było coś pięknego. No, wisienka na torcie, że tak powiem. Przez całego serca ci dziękuję. No i też ostatnią osobą też jest bardzo ciekawe, to jest Królik, też dziękuję za tę świetną muzykę, którą dajesz, za te świetne słowa też, które mi powiedziałeś. Może nie słyszałem, może powiedziałeś, może nie. Może bo byłem troszeczkę też w gorszym stanie, więc no, mogę też tego nie pamiętać. No i co, no, każdym z osobna też powiem, że dziękuję bardzo. Lecimy po 500 subów. Wtedy dociągniemy połówki. Wtedy już będzie połówka. Czy będzie special? Może będzie multistream, ale zobaczymy. Lub streamek na Twitchu. Tak, zapraszam też bardzo serdecznie. I tam zrobimy sobie taki mały special. Czy będzie jakiś specjalny? Nie wiem. Nie planuję nic takiego specjalnego na razie, ale zobaczymy. Bo aktualnie to będę się szykował już do egzaminów zawodowych. I ten film to nie będzie film, że już wracam już ten do nagrywania. To jest jedyny film, który nagram, ponieważ 5400 subów to trzeba to nagrać, uczcić to tak na świeżo. Jeszcze trochę na świeżo, tak.
Także tak gdzieś 15, 13, 14 może czerwca już powrócę do regularności. Także no. Nagrywałem ten film tylko dlatego, że wbiłem 400 subów i dla mnie, ja mam takie coś, że nagrywam special na 400, na daną ilość subów właśnie w tym momencie właśnie, kiedy wbiłem i tak dalej. Albo dzień później, tak. Zależnie o której godzinie. A i jeszcze jedna rzecz, dzisiaj są też wybory na prezydenta, druga tura. Ja już oddałem swój głos, ja nie będę mówił na kogo, żeby nie budzić burzy, żeby nikt tutaj się nie kłócił i tak dalej. Zagłosujcie, idźcie na wybory. Oby było tylko lepiej, chociaż wiadomo, w tej rąbanej Polsce nie chcę tutaj przeklinać. Chcę zrobić jeden odcinek, który <laughs> będzie bez przeklinania. I ma być taki pozytywny. To co jest... No, wiadomo, będzie gorzej, będzie tylko gorzej, ale wybierajcie mniejsze zło po prostu. Tyle tylko powiem na ten temat. Ja wam dziękuję za oglądanie. Ja kontynuuję swoją przerwę. Widzimy się tak 15, może 14 zobaczymy. Też muszę odetchnąć po tych egzaminach zawodowych. I też dziękuję wam ci, co byli najpierw za słowa wsparcia odnośnie egzaminów zawodowych. I no, szczególnie Songo. Dzięki. I no. I też dziękuję, jeszcze raz wam serdecznie dziękuję za to osiągnięcie i lecimy dalej, tak. Nie zatrzymujemy się, nie poddajemy się. Także moim kolejnym celem jest 500 subów. A po 500 subów przychodzi czas na 1000. Tak, od razu 1000. Także no. Także dziękuję wam za oglądanie. Special będzie na Twitchu, Twitch TV/Tybonek, zapraszam serdecznie. A ja lecę otrzeźwiać, bo jeszcze nie wytrzeźwiałem, bo wypiłem trzy piwa. I no, i troszeczkę, no, mój organizm troszeczkę tak ozarangował. Powiem tylko tyle, że limit został przekroczony. <laughs> Także no. Dziękuję za oglądanie, jeszcze raz wam wszystkim dziękuję i no. Udostępniajcie ten film. Plany, jeśli chodzi o plany, to powiem wam na sekcji społeczności. Trzymajcie się. Bye. Dziękuję jeszcze raz.